Cztery miliony Polaków zmaga się z tą chorobą. Wczesna i właściwa diagnoza dają szansę na skuteczne i bezpieczne leczenie. Liczy się każdy oddech i pełnia życia. Dlatego spotykamy się ze znakomitymi ekspertami, którzy przepisują receptę na życie i astmę pod kontrolą. A dzisiaj naszym gościem jest pan doktor Piotr Dąbrowiecki, internista, alergolog z Kliniki Chorób Infekcyjnych i Alergologii Wojskowego Instytutu Medycznego, ale pan doktor jest także przewodniczącym Polskiej Federacji Stowarzyszeń Chorych na Astmę, Alergię i P O H P. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzisiaj palący problem, czyli papierosy i e-papierosy w trakcie leczenia astmy. Nie mogę nie zapytać, jak w ogóle przy astmie ten papieros, bo aż jak o tym rozmawiać, skoro chyba jak już mamy astmę, to na papierosa nie powinno być ani ochoty, ani miejsca.
No właśnie, miejsca nie ma, ochota czasami pozostaje i powiem szczerze, pacjenci, którzy leczą się na astmę, tak przynajmniej wskazują badania, około dziesięć procent pali tytoń. Oczywiście głównie to są pacjenci z astmą łagodną. Bardzo rzadko zdarza się, żeby chory na astmę ciężką palił tytoń. Nie spotkałem takiego, ale ci z łagodną postacią rzeczywiście zdarza się, że palą. Dlaczego tak jest? Bo po prostu to jest uzależnienie od nikotyny. Jest taka jednostka choroba, nikotynizmus, i W H O określa wprost, że, że to jest problem i należy go leczyć. Dodatkowo powinniśmy zwrócić uwagę na to, że jak z każdym uzależnieniem, uzależnienie od nikotyny to jest problem jakby do terapii i jakby skala uzależnienia od nikotyny, stawiamy równość z uzależnieniem od heroiny. Czyli ktoś powie, no jak to tak? No tak, badania jakby na palaczach wskazują wprost, że ten stopień uzależnienia jest porównywalny z uzależnieniem od heroiny. Nikt nie mówi panu, który bierze heroinę, mówi, ty słuchaj, rzuć tą herę, bo, bo ci szkodzi. A u chorych na, a u osób jakby z uzależnieniem od nikotyny mówimy, panie Kowalski, no niech pan rzuci palenie, bo to szkodzi. Troszkę to za mało. U osób uzależnionych warto jest ocenić ten poziom uzależnienia, ale zanim go ocenimy, warto jest ocenić poziom motywacji do tego, że on chce rzucić palenie. Pewnie większość chorych na astmę jest zmotywowanych do rzucenia palenia, dlatego że Wiedzą, że im to szkodzi. Co więcej, muszą zużywać więcej leków z tego powodu, że palą tytoń albo przebywają w atmosferze bogatej w dym tytoniowy. Więc tutaj ta motywacja pojawia się częściej, więc my jako specjaliści z, chcemy zajmować się tymi zmotywowanymi pacjentami. Dlaczego? Dlatego, że tu też bazuje na badaniach naukowych. Jeżeli osoba robi test motywacji do rzucenia palenia, taki test jest na stronach internetowych, można wpisać w internecie, każdy go wypełni. Jeżeli osoba jest zmotywowana, to warto jej pomóc. Znaczy, warto każdemu pomóc, ale szczególnie takiej zmotywowanej, bo jeżeli osoba jest niezmotywowana, to poniżej pięciu procent rzuca. Natomiast jeżeli jest zmotywowana, a my dodatkowo wesprzemy go pomocą psychologa, lekami, yy, będziemy cały czas jakby czuwać nad tym, żeby yy, on wytrwał w tym postanowieniu, to do trzydziestu procent osób rzuca palenie. Czyli warto wtedy angażować siły i środki do tego, żeby, żeby temu pacjentowi pomóc. Natomiast to, od czego zaczęliśmy naszą dyskusję na ten temat, że astma powinna wykluczać to, to, to ten nałóg, niestety tak nie jest. No, sądzę, że z większością nałogów jest tak, że one niszczą właścicieli tej predyspozycji do nadmiernego picia czy nadmiernego palenia, a mimo wszystko ludzie trwają w tym nałogu.
No to właśnie, jak jest, panie doktorze, z tym paleniem? Bo faktycznie zacząłem od astmy, bo wydawało mi się absolutnie naturalne, że astma i papierosy to są rzeczy, które się wykluczają.
Wykluczają to.
Wiemy, że nie. No ale teraz wiemy też doskonale, że problem uzależnienia od papierosów, od nikotyny, to jest problem społeczny, czyli palą nie tylko ci, którzy mają astmę. Jak w ogóle palenie wpływa na nasz układ oddechowy i inne narządy?
Mhm. E, zacznijmy od tego, co jest w tym dymie tytoniowym. To jest taki miks prawie czterystu toksycznych substancji, które intensywnie drażnią i niszczą śluzówkę oskrzeli. Czyli y, trochę podobne do tego jest zanieczyszczenie powietrza atmosferycznego, ale tu jest no, ta kondensacja jeszcze bardziej intensywna, czyli po zapaleniu papierosa kurczą się oskrzela. Po zapaleniu papierosa y, zostają sparaliżowane rzęski, które mają dbać o to, żeby zanieczyszczenie powietrza, które wpada do układu oddechowego, czy to jest cząstka stała, czy to jest wirus, czy bakteria, była wynoszona i odkasływana. Rzęski nie działają. Jeżeli standardowo y, osoby palące palą tam piętnaście, dwadzieścia, czasami niektórzy więcej papierosów na dobę, więc przez y, prawie dwanaście, czternaście godzin rzęski nie działają.
Pacjent się kładzie do łóżka, rzęski odżywają, zaczynają falować i wynoszą te zanieczyszczenia i dopiero rano budząc się pacjent odkasłuje to wszystko, co sobie nazbierał w poprzednim dniu. Co więcej, niszczycielskie działanie dymu tytoniowego jest również na układ krążenia, nasilenie miażdżycy, prozawałowe, proudarowe działanie dymu tytoniowego. To również jest jakby onkogen, te, te cząstki zarówno benzoapirenu, jak i kadmu, toluenu, chlorowodoru, no po prostu toksyczne substancje, które w dużej ilości i w dużym stężeniu dostają się do płuc, niszczą płuca, niszczą układ krążenia, doprowadzają do rozwoju nowotworów narządów miąższowych, ale również nowotwory mózgu, nowotworu przewodu, nowotwory przewodu pokarmowego są ściśle związane z paleniem tytoniu. I no, takim osobom trzeba pomóc, żeby jak najszybciej przestały palić, dlatego że im dłużej palą, tym większa szansa na rozwój nowotworu, na rozwój przewlekłej choroby układu oddechowego lub układu krążenia.
A jak zmotywować do rzucenia palenia, jeżeli jeszcze tej choroby nie ma? Bo choroba oczywiście to jest bardzo poważny impuls, żeby nie było gorzej, ale zależy nam na tym, żebyśmy byli zdrowi. A jednak jest to uzależnienie i sięga się po papierosy.
Mhm. No nie jest to proste, <laughs> dlatego że osoba, która jest uzależniona od nikotyny, no ma konkretne benefity z tego, prawda? Czy czuje się lepiej, no, czyli ma, ma takie poczucie subiektywne, ach, jest ulga, ale to jest pozorna ulga.
Ulga.
Tą ulgę daje nie nikotyna, bo nikotyna podnosi ciśnienie, powoduje, że jesteśmy bardziej napięci. Ktoś mówi, papieros mnie relaksuje. To nieprawda. Papieros nie relaksuje, ale zwiększa naszą czujność i napięcie. Relaksuje nas oddychanie, czyli zaciąganie się dymem tytoniowym, regulacja oddechu powoduje, że zaczynamy być spokojniejsi. To można zrobić bez papierosa. Więc trening takiego świadomego oddychania, troszeczkę skierowanie uwagi tego pacjenta w inną stronę. Nie mówię o odwróceniu uwagi, bo to jest niemożliwe, ale nakierowanie na, w, w, jakby w takiej formule pozytywnego bodźcowania, czyli zobacz, jeżeli nie będziesz palił, to będziesz miał tak, tak i tak. Teraz masz tak, tak i tak. To wiedzie do tego i tego. Oczywiście no, kwestia jest różnej wyobraźni pacjenta, czyli jedni są w stanie sobie wyobrazić konsekwencje zdrowotne i podjąć decyzję o rzuceniu, inni kompletnie bezkrytycznie do tego podchodzą.
Więc tutaj na pewno warto jest skorzystać z pomocy poradni antynikotynowych. I, i tutaj kolejny, moim zdaniem, problem społeczny. Jeśli chodzi o dostępne na tak zwane N F Z poradnie antynikotynowe, jest ich niecała dziesiątka w Polsce. Czyli na trzydzieści procent społeczeństwa uzależnionego od nikotyny tylko dziesięć poradni. To jest zgroza. No dobrze, że my tutaj na Mazowszu mamy Centrum Onkologii i tam bardzo aktywnie działa poradnia antynikotynowa, ale no to zdecydowanie za mało. W takiej poradni jest psycholog, często jest pulmonolog, często są inni specjaliści, którzy jakby roztaczają opiekę nad tymi pacjentami i, i dają im jakby nadzieję na to, że przejdą w sposób łagodnie, łagodny ten, ten trudny okres decyzji i odstawienia i wytrwania w tym, że przestają no, korzystać z tego, co im daje ten papieros. I to zawsze daje coś złego, ale oni czują zupełnie odwrotnie.
A kiedy pojawiają się te pierwsze pozytywne efekty pożegnania z nałogiem? Bo też oczywiście warto rozmawiać z samymi pacjentami, z tymi, którzy pozbyli się nałogu i mówią na przykład, że teraz lepiej smakują życie, dosłownie, czyli rozróżniają więcej smaków. Lepiej się wysypiają, przestali chrapać. Nagle mają więcej siły nawet w takim życiu codziennym, bo zadyszka pojawia się później.
Mhm.
Kiedy obserwujemy te pierwsze no, profity rzucenia papierosów, które mogą zachęcić, że idziemy w to dalej?
Bardzo szybko. Jeżeli tutaj, no, jeżeli ktoś jest chory, no to bardzo szybko, czyli normalizuje się ciśnienie, parametry sprawności wentylacyjnej płuc szybciej wracają do normy, czyli to, to są, to jest kilka dni. Oczywiście tak, tak.
Czyli chory z astmą też bardzo szybko to odczuwa.
Praktycznie jeżeli chory nie pali w tym dniu, to w tym dniu i już w następnym czuje się zdecydowanie lepiej. Zużywa mniej leków. Tak samo chory na nadciśnienie, czy chory z chorobą wieńcową, no, ulega stabilizacji to ciśnienie, tętno opada, czyli zmniejsza się częstość tętna, a wiemy, że im szybsze tętno, tym no, krócej żyjemy i częściej pojawiają się zaostrzenia takie jak zawał czy udar. Więc tak naprawdę te benefity pojawiają się w ciągu pierwszego tygodnia, takie istotne, które pacjent jest w stanie odczuć. I warto na tym zabazować w jakby w strategii prowadzenia pacjenta przez ten trudny okres no, miesiąca, czy też dwóch, czy trzech od momentu, kiedy rzucił palenie.
Mówiliśmy, panie doktorze, o dymie tytoniowym, które kojarzą się nam z tradycyjnymi papierosami. No ale rynek, świat, branża nie śpią. Pojawiły się i są e-papierosy, mamy podgrzewacze tytoniu. Jakie są różnice? Bo jest też pokusa wśród uzależnionych czy konsumentów, że jedna albo druga wersja jest w dużym cudzysłowie zdrowsza, mniej szkodliwa. Czy to prawda?
Nie ma zdrowego palenia. To, to trzeba od razu zaznaczyć. Natomiast w procesie odchodzenia od nałogu zdecydowanie polecamy pacjentom, którzy nie są w stanie rzucić palenia tak po prostu od razu, bo chciałem obalić mit. Nie odstawiamy powolutku. Czyli nie zmniejszamy co tydzień o jednego papieroska, bo to jeszcze nikt się tak nie, nie oduczył. Po prostu z dnia na dzień rzucamy paczkę i koniec. Tak wielu pacjentów rzuciło. Natomiast nie każdy jest w stanie to zrobić, więc niektórym, ale na takiej zasadzie, że zalecamy na receptę prawie, że mimo że tej recepty nie piszę, zalecamy na receptę na przykład podgrzewacz tytoniu. To ta emisja tych toksycznych substancji jest o połowę mniejsza. I może e-papieros, ta emisja jest no, dziesięciokrotnie mniejsza, prawda? To jest nikotyna plus ten czynnik, w którym jest zawieszony, czyli ten liquid. Oczywiście on też nie jest, nie jest zdrowy, ale w porównaniu do zwykłego papierosa no jest wielokrotnie mniej szkodliwy. Ale nie mogę powiedzieć, że to jest zdrowe palenie. Nie istnieje coś takiego jak zdrowe palenie. Chociażby to, że dostarczamy do organizmu nikotyny, już nie jest to zdrowe, dlatego że to podnosi ciśnienie, podnosi tętno, drażni układ oddechowy. Więc to nie jest zdrowe, ale no na pewno w porównaniu do zwykłego papierosa jest zdecydowanie mniej szkodliwe.
Eliminujemy te tak zwane substancje smoliste.
Tak, substancje smoliste, ale też substancje toksyczne, czyli y, chociażby ten chlorowodór, y, czy, czy toluen, czy kadm, czy benzoapiren, no tego tam nie ma.
Kiedy mówimy o paleniu, to powiedzmy też, panie doktorze, o tym paleniu biernym. Czy w ogóle palacze zdają sobie sprawę z tego, że szkodzą także tym, którzy są obok nich?
No mam nadzieję, że tak. Natomiast często w rozmowie z, z pacjentami, czy z, na przykład z rodzicami młodych astmatyków, słyszę takie historie, że, no bo rutynowo pytam pacjentów, czy palą, czy, czy żyją w zanieczyszczonej atmosferze, więc często słyszę, no panie doktorze, no nie ukrywam, no ja palę, no ale palę tylko w kuchni. Ja mówię, no ale to, to co, Jasio tam nie, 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 nie chodzi do kuchni? Nie, no chodzi, no ale ja mówię, to, to dlaczego pan pali w kuchni? No wie pan, ma pan rację. Albo pani, która pali tylko w oknie kuchennym, jak pani przypali mleko, to, to w całym domu wszyscy się orientują. No tak. No więc informuję panią, że jak pani pali w kuchni przy oknie, to też wszyscy to czują, a szczególnie czują to płuca chorego syna. No i taka konsternacja. Często jest tak, że to zapoczątkowuje ten dobry trend w kierunku raz pomysłu rzucę palenie, albo jeżeli nie, to po prostu wychodzę z domu, czyli nie narażam bliskich, którzy mają astmę, na to toksyczne działanie powietrza wydychanego z moich płuc, a wcześniej zaciągnąłem się papierosem.
To wszystkim naszym słuchaczom, tym, którzy palą, życzymy tej silnej woli i odważnej decyzji, żeby, tak jak pan doktor mówi, rzucić, ale nie powolutku, tylko od razu, bo co wyraźnie też słyszeliśmy i co zapamiętałem, jak pan doktor mówił, nie ma zdrowego palenia.
To prawda.
A korzyści przychodzą bardzo szybko, te namacalne.
Dokładnie. Tak, jeżeli miałbym wskazać taką, y, taką zmianę w życiu u pacjenta, który pali tytoń, taką na wagę no, po prostu złotego medalu na olimpiadzie, czy na miarę największej interwencji w swoje życie, to jest to rzucenie palenia. Nie ma nic, co może tak intensywnie poprawić zdrowie, jak rzucenie palenia przez osobę, która aktywnie pali. Także zachęcam wszystkich palaczy do tego, żeby jutro rzucili.
Zapamiętajmy to wszyscy. To była recepta przepisana przez doktora Piotra Dąbrowieckiego, alergologa i internistę. A po więcej informacji zapraszamy Państwa do odwiedzenia serwisu w w w kropka to tylko astma kropka p l. Zapraszam i do usłyszenia.
Do usłyszenia Państwu.